Tu, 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 tu. Pum, pum, pum. Dobrze, dobrze. Prawie 15 poziom mamy, kurde, ten naszego Strongholda. Nice. Pum, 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 pum. No. Pięknie. To jak jesteśmy tutaj, to od razu ten można połowić sobie rybki jeszcze zrobimy tą. To też jest nam potrzebne do kłościka. Więc chwila relaksu. Relaxation about the fishing. I cyk. Uuu. Musisz aż zadzwonić? Uuu. Gdzie zadzwonić musisz? Do rybników? Ale ja nie kusuję. Panie. Te rybki są legalne, panie. <laughs> <laughs> Do sklepu zapytać, czy ma piwo ciepłe czy zimne. O lol. Uciekła mi rybka. Chciałem przegapić. Tu, tu.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Pum, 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 pum. Dobra. No. O, już nie ma rybek, dobra. No. Uuu. Ma zimny browary, no nie wierzę w to. Zimne browary, browary zimne rozdaję. <laughs> Tu jest jeszcze jakiś ten. Uuu. Uuu. Lost Soul.
Oh, I am glad to hear Rowan is doing fine.
Tu, tu. Dobra, czyli to jest Don, to jest tak.
Dobra, czyli tu mamy tak, tu mamy tak.
I don't get it at all.
Zepnijmy się, tak.
Plague in a cold climate.
No, sam kiedyś do mnie kiedyś, żebym dał mu swój numer, bo jak robiłem na te drugie zmiany, to nie wiedział, czy czekać na mnie, czy zamykać. A, no tak, no tak. Stały klient. Stały klient. Dbamy o stałych klientów. Tu, tu. O. Mario Kart? Mario Kart? Corner Shop. O, tak. O, Play Guide? Headbutt, Super Naruni. Ooh. Ooh, poop. Okej. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Dobra.
<laughs> No tak. Jak jajka w majonezie bez majonezu, no. Niby jajka, ale czegoś brakuje. True, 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 true. Jedziemy z tym eventem. Zobaczymy, jakie miejsce zajmiemy. Bip, bip, bip. What the fuck?
Iron is not enough. Silver or iron is not enough. Two real storybook heroes.
Uff. Au, au, au. Au. Ała. Nie. Shit. Oh shit.
O! O mój Boże święty. Co tu się dzieje? What? Shit, no what the hell? What?
I've been waiting.
Lily. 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 Lily.
<laughs> Nie!
Everything is perfect right now.
<laughs>
Take me with you.
Uff. Finish, yeah! Tu, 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 tu. Nie wiem, kto co wygrał, ale okej. <laughs> Kurde, no co za kurde gold sellerzy jedni zasrani. Gdzie to jest report? Gold seller. Report, cyk i nie ma. Chamy jedne. Kilka miesięcy temu do Tibii wprowadzili taki patch, że można itemy ulepszać max do 10 poziomu. Natomiast widzę filmik, że najdroższy łuk do Tibii, co też jest najdroższą bronią, którą można zdobyć. W jednym poziomie jest warta 250 tysięcy dolarów. Nice, kurde, masakra. Kto to wymyślił? 250 tysięcy dolarów. O, grosze, grosze.
Please tell us if there's a problem.
Dobra, za co ja tutaj możemy ten wymienić? Runic Hat? Uuu. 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 Uuu.
Special sales, special sales. Runi Hat, 500. Spoczko. <laughs> Okej. Dobra. Honing materials. Uff. Uff. <gasps> Oh, damn. Okej. Oh, damn. <gasps> Oh, yeah. Okej. Dawaj mi tu maksa 10. Unavailable. Dobra, co tu jeszcze jest? A, to są te, okej. Cyk. Tych jest tutaj 5? Cyk. Yellow. Wow. Nice, nice. Rzecznik tego oczywiście nie ma na trzecim poziomie, tylko teoretycznie na 10 poziomie tutaj by kosztował 4000 tych łuków, to trzeba mieć. <laughs> No, no, nieźle, nieźle. Nice, nice. Bundle. Tak, to mi się przyda, więc na bank, cyk. Dobra. Tu, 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 tu.
We will protect this place.
Tak dali, bo, nie, ale tak dali, bo ludzie mieli za dużo golda w grze i żeby to ulepszać, to golda z gry trzeba wydawać. O, no to zawsze coś, nie? Jak mnie patrzeć, nie? To zawsze coś. To jest oczywiste. To jest oczywiste, panie. Nie, rondelka jeszcze nie mogę zrobić. Shit. Dobra. Czyli musimy jeszcze coś tutaj porobić. Dobra, gdzie my mamy się udać? K, czekaj. After meeting any, go to the open size Align. Align? Gdzie jest Align? Nie. A. To jest tutaj, dobra. Jest ta królowa. Ale ona nic nie ma dla mnie. Cześć, ciekawe, ciekawe. A, to muszę guide a new voyage. Nie mam tego? O. A, Guide to Rondel, dobra. Guide to Rondel. Czyli jeszcze sporo tutaj przed nami. Sporo przed nami, ludziska. Czyli ja się muszę udać do portu najlepiej. Niektórzy ludzie się utrzymują z TV i ci twórcy gry na tym tracą. No niby tak, nie? No ale to wiesz, no sami tak wprowadzili, no to tak mają, nie? To wiesz, no to zabijać gry teraz chyba nie będą raczej, nie? Ich strata, tak de facto, bo mogli zrobić coś na stylu Auction House'u. No tak by u Niemki gadali w trójkę na Discordzie jak na jakimś prawie drugim.
Przydałoby się naprawić, nie? Właśnie, przydałoby się naprawić. Tu, tu, tu. Stop, klatka, nie ruszaj nic? What? Siema, siema, Bartnik. Co jadłem na śniadanko? Grandiera z KFC. A co ty jadłeś na śniadanie? Hmm? <laughs> Jest tak to tło identyczne jak w Heroes 5, 1 do 1. <laughs> Serio? O kurde. A ja teraz pizzę i kurczaka z grilla. Uuu, ale to na śniadanie? Chyba na kolację, panie. <laughs> Może, może. <laughs> Little Woods. Kurde, musiałbym zobaczyć, kurde, ten statek z Heroesów 5. <laughs> Sunflower. Dobra, to lecimy tutaj.
Najlepsze, że taki sam gracz jak z Herosów. <laughs> Nice, na śniadanie. Mac był szalony, szalony. Co to za gest głową? Czy mam jakiegoś gościa? Jaki gest głową? O co ci chodzi? Mam czat z tej strony, więc... O co ci chodzi? Dwa w sumie mam czaty. Jeden z Discorda, drugi ten wasz. Także żadnych gestów nie robię, więc o co chodzi? Martnik, o co chodzi ci? Tak zarąbisty wygląda jak z gry z 2000 roku. No, a czego chcesz więcej? Zarąbiste statki są. <laughs> Z 2000. <laughs> Co chodzi? Co to jest? 30? Jesus Christ. No i wszystkie. Co tu jeszcze mamy ciekawego? Nice. Skok w hajs widać. No to tylko te hajsy, jakby mi patrzeć. Tylko te hajsy. Tu, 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 tu. Już tu pełno malarzy jest. Malują tylko i wyłącznie słoneczniki, więc o co ci chodzi, Bartnik? Jaki skok na kasę. Animację w prawym górnym rogu? Jaką animację?
Mówisz o tym pop-upie ten z social mediami? Jak mi nie robił? A za darmo jest dostępny ten na chyba Nerd or Die, chyba bodajże. Można sobie samemu dostosować. Jest free. Panie, free. Dobra, tu są trzy mokokosidy. Mokoko. Nerd or die. Yeah, nerd or die. Subdued. Nerd or die. <laughs> Albo jesteś nerdem, albo umierasz. Na tej stronce też ziomek robi ten overlaya do streamów za hajsy. Więc yep. Gdzie jest ten Max Roll? Max Roll. Sunflower, Sun. Tu, tu, tu. Jest tu w ogóle ten Sunflower? Nie ma chyba Sunflowera. Head, Shadow, no.